Witamy w odcinku naszego podjazdu, wjazdu na Skywalk, na górę Biokovo. Znajdujemy się właśnie w tym oficjalnym, przed oficjalnym wjazdem, wejściem. Tak jak tutaj widzimy, pan wjeżdża rowerem. Koszt wjazdu rowerem to trzydzieści pięć kun, a od osoby autem to sześćdziesiąt kun. Znajdujemy się teraz na wysokości trzysta sześćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. I z tego miejsca zaczynamy właśnie wjazd na ten taras widokowy. Więc miejmy nadzieję, że nie będzie jakichś wielkich problemów. Powiem Wam szczerze, że ja się trochę denerwuję, nie lubię takich stromych, wąskich uliczek, no ale pisaliście nam, że już nie jedna osoba tutaj była i było ok dla takiego średnio zaawansowanego kierowcy. No więc teraz oglądajmy, jak będzie wyglądała ta nasza trasa, nasza droga i do zobaczenia na górze. Na dole jak wjeżdżaliśmy, to pan powiedział, że na górze są cztery stopnie, a na dole było szesnaście czy siedemnaście. No więc logicznie, że ta różnica jest y, dość duża, ale na pewno warto tutaj się przygotować, że jak będziecie wjeżdżać, u jaki zakręt, <laughs> to trzeba wziąć ze sobą coś cieplejszego. Myślę, że nawet i w lecie, bo może wiać wiatr i być dość chłodniej. Ale masz grzywę.
Mam nowego przyjaciela. Ja i przez tu dzieci zwany Rocky. Czy ty jesteś faktycznie Rocky? Jesteś Rocky?
Park Przyrody Biokovo. Pełnej okazałości.
Jesteśmy na około jedenastym kilometrze trasy, więc powinien nam zostać jeden kilometr do Skywalk. No i powiem Wam, że chyba niepotrzebnie się tak stresowałam. Oczywiście my jesteśmy tutaj w maju, więc auta z góry nie zjeżdżają. Nie spotkaliśmy ani jednego auta, żeby się wymijać. Wszystkie jadą do góry. No zobaczymy, jak będzie później. Pan nam powiedział, że tutaj ruch się zaczyna około dziesiątej godziny dopiero.
O czym tu mówisz?
O, właśnie spotkaliśmy auto, z którym się trzeba wyminąć. Dobra.
Czekaj.
O, no, jeszcze... O, dobra. <laughs>
Jednak.
Wygadałam.
A zawsze.
Ale dobra, nie było, nie było źle.
Jakby nie powiedziała, to by nie było, ale dobra.
<laughs> Dobrze, że nam druga kamera nagrała, to, yy, to, to pokażemy Wam, jak to wyglądało. No, ale w każdym razie myślę, że jak tutaj się rozsądnie jeździ, że jak są rozsądni kierowcy, którzy tutaj nie próbują jeździć, nie wiem, nawet pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, no to jest bezpiecznie i da się przejechać. No więc tak jak zapowiadał pan na dole, tutaj faktycznie na górze jest chłodniej i wieje silny, zimny wiatr, więc muszę tak wyglądać, przepraszam, ale ja nie lubię wiatru, jak mi jest zimno. E, więc jesteśmy przy Skywalk, będziemy wchodzić, ale najpierw oczywiście czytamy regulamin i zasady. Czyli przed wejściem należy oczyścić buty, tam gdzieś jakaś szczotka będzie u góry. E, maksymalny czas zatrzymania na, na tym Skywalk to pięć minut, maksymalna ilość osób to trzydzieści, e, które mogą przebywać tam. Tutaj właśnie minęliśmy pana, który to wszystko kontroluje. Ma e, taką komóreczkę, czy jak to się nazywa, czyli pewnie ma kontakt z, z ludźmi z dołu, ile tutaj jest osób, ile można osób wpuścić. No i co, nie można skakać, nie można wnosić ostrych przedmiotów, nie można wchodzić ze zwierzętami, nie można się wychylać przez skywalk i nie można oczywiście wyrzucać żadnych śmieci i przedmiotów, no ale to jest chyba logiczne. No i wchodzimy na własną odpowiedzialność. Idziemy.
Ten widok, widok stąd jest naprawdę przepiękny. Widzimy wszystkie wyspy, Korčula, Hvar, tutaj Bracz, pod nami, tam z drugiej strony za chwilę nagramy, jest Makarska i te wszystkie lokalne małe miasteczka. No i przede wszystkim to urwisko pod tymi nogami. Po prostu niektórzy tutaj widać, że dzieci się boją, dzieci płaczą, ale nie wiem, to myślę, że to zależy od człowieka. My się na przykład nie baliśmy i weszliśmy od razu, więc naprawdę robi to wrażenie.
No, po skywalku poszliśmy taką normalną drogą samochodem i potem e, zauważyliśmy, że jest takie, możecie lewo, możecie prawo. I zdecydowaliśmy się po, pojechać lewo i nie zrobiliśmy błędu, bo ludzie nam tu poradzili, że możemy zaparkować przed takim niedobudowanym domem góralskim i pospacerować się taką, jak widzicie tutaj, drogą. I że za takich pół godziny spaceru e, oferuje się taki prze, przepiękny, niesamowity widok na wyspy. E, w sumie tylko na wyspy, na otwarte morze po, poza tymi wyspa, wyspami. Także jedziemy teraz tutaj, a potem pokażę wam na mapie, gdzie jest ten skręt. E, pokażę wam na mapie, gdzie to wszystko jest. A potem nawrócimy na Świętego Juru i zobaczymy, co nam Święty Jure jeszcze oferuje.
Wyszliśmy na górę Woszac. W opisie tego filmu dodamy Wam dokładną nazwę, link do mapy, gdzie to się znajduje w całym tym kompleksie tego parku Biokovo. I pamiętacie widok ze Skywalk? No to przygotujcie się teraz na lepszy widok. Zobaczcie, co znajduje się za mną. Mam nadzieję, że nie zasłaniam, może trochę przesunę nawet. No bo patrzcie, wyspa Bracz, pod nami Makarska i to widać Makarską po prostu jak na dłoni, z każdym, z każdym absolutnie szczegółem. No i za nami wyspa Hvar, półwysep Pelješac, Korčula, Vis. Myślę, że jeszcze dałoby się naliczyć kolejne wyspy. Naprawdę na Korczulę to wydaje się, że można po prostu skoczyć z tego szczytu. Na Bracz, przepraszam, na Bracz. <laughs> Korczula też tutaj jest dość blisko, ale trochę dalej, na nią bym nie dopłynęła. Ale na Bracz faktycznie da się skoczyć, tak się przynajmniej nam wydaje. <laughs> Wiesz co? To chyba najlepszy widok w moim życiu, jaki widziałam. Naprawdę. Mogłabym tutaj siedzieć cały dzień i po prostu patrzeć i to podziwiać. Niesamowite.
No jakoś dojechaliśmy na to Świętego Juru, na pierwsze parkowisko, które znajduje się tutaj. Dosłownie schudłem jedno dwadzieścia kilo. Myślę, że dwadzieścia kilo. Po prostu tyle nerwów, bo ta droga już tam od tego parkowiska, gdzie byliśmy na ten fajny widok, do tutaj była okropna. Spotkaliśmy pięć samochodów, musiałem cofać z taką górku, takie zakręty, po prostu musiałem cofać e, samochodem. Okropnie, okropnie. Izabela i ja milczałyśmy celych tych pół godziny, co jechaliśmy, ani słowo nie <laughs> powiedzieliśmy. Ale popatrzcie, co tutaj mamy. Patrzcie, co tutaj mamy.
Śnieg, który teraz rzucimy do hotelu.
Mm. Au, mokre.
A teraz nas czeka coś takiego. Stroma, wąska dróżka, ale Izik silny, Igorek silny. Jedziemy. Jedziemy zacząć. A zobaczymy, czy przyjdziemy w dwójce, albo w jedynce, albo w ogóle. <laughs>
Czy wy widzieliście, co ja właśnie zrobiłam? Jestem teraz taka zmieszana. Trochę jestem szczęśliwa, trochę jestem przerażona. Yy, może niektórzy powiedzą, że dramatyzuję, że jestem drama queen albo coś takiego, ale naprawdę ja się bałam wychodząc tutaj. Bałam się wyjeżdżając tutaj autem. Całe życie przeleciało mi przed oczami, mamo nie słuchaj. Ale udało się, wyszliśmy, tam widziałam, że było napisane, jaka jest tutaj wysokość, zaraz to nagramy. Na razie musimy troszeczkę się tym nacieszyć, że żyjemy i tymi widokami. E, za nami widać Imotski i jeziora, e, Bośnia i Hercegowina, tam w tle te góry. Tutaj piękne widoki jeszcze na śnieg. E, no i wszędzie tutaj widać jeziora, po drugiej stronie widać e, morze, zaraz tam pójdziemy. Więc przepraszam, że tak mówię, ale naprawdę jestem taka... Bałam się, naprawdę się bałam. Sveti Jure ma tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa metrów wysokości. No oczywiście my wybraliśmy tą bardziej ekstremalną drogę wyjścia tutaj, ponieważ Igor, Namówił mnie, że musimy wychodzić poza swoją strefę komfortu i że powinniśmy wyjść tą stromą, yy, kamienną drogą. Jak widzicie, przeżyliśmy, ale wy nie musicie tego robić i naprawdę, jeżeli nie macie kondycji, nie macie dobrych butów, bądź jesteście z torebką, tak jak ja, bo ja się spodziewałam tutaj, że wyjedziemy tylko na e, skywalk autem i wrócimy, a jesteśmy tutaj cały dzień. E, więc wyglądam tak jak taka typowa turystka, z której Chorwaci się śmieją i opowiadają jakieś dowcipy właśnie, że w takich byle jakich butach wychodzą i z torebkami. No to dzisiaj jestem ja. O ile zawsze mówię Wam, że ubierajcie <laughs> dobre buty gdzieś jak idziemy, no to dzisiaj ja ubrałam moje różowe adidaski, które są już brązowe. Igor kazał mi powiedzieć, że było warto, ale muszę się zastanowić jeszcze. Zobaczymy. Jak, jak przeżyjemy na dole, to powiem Wam, czy było warto. Ja chciałabym powiedzieć, że popełniliśmy chyba jedną z większych głupot w naszej turystycznej karierze, bo wyszliśmy na nogach na ten największy szczyt, znaczy na to największe podejście, a mogliśmy tutaj wjechać autem, ale chcieliśmy pokonać nasze jakieś słabości, strefę komfortu. To ten pan wymyślił, ale dobra. I teraz, żeby nie schodząc na, na dół tymi stromymi kamieniami yy, w moich różowych bucikach, musimy iść tą drogą, tym slalomem. Czy to widać gdzieś? Nie?
Śnieg?
Aha, śnieg, za nami śnieg.
Widać śnieg.
Aha, ale na, po drodze nagramy na pewno, jak będziemy schodzić drogą dla aut z tym slalomem. Pewnie nam to zajmie ze dwie godziny, żeby zejść do tego miejsca, gdzie mamy auto i pokazać Wam, skąd myśmy tak naprawdę ruszyli i czy było warto.
Będzie warto, jest warto.
Chodźmy już, bo się zrobi ciemno.
Popatrz te widoki. Warto.
Dobra, podsumowanie sytuacji. Jesteśmy prawie przy aucie, zaraz pokażemy, gdzie ono się znajduje. Zejście tutaj na nogach tą trasą dla aut zeszło nam, zajęło nam tak maksymalnie chyba trzydzieści minut, więc nie było tak źle, jak przedstawiłam to wcześniej. Więc podsumowując, nasze auto jest tam.
I jeżeli chcecie dojechać autem na sam szczyt, to musicie przez tą rampę jechać po prostu dalej do góry. My zatrzymaliśmy się tutaj i wyszliśmy na górę tą drogą, łapiąc się za tą linę. Tak, jest tak stromo, jak się wydaje na filmie. Mam nadzieję, że, że przynajmniej to widać. Więc jeżeli y, nie macie kondycji, macie różową torebkę, różowe buty, <laughs> to nie wychodźcie tutaj. A jeżeli macie górskie buty, lubicie taką wspinaczkę, znaczy nie była to wspinaczka, ale strome wyjścia górskie, no to zatrzymajcie się tutaj i wyjdźcie tą trasą. No z powrotem myśmy się nie zdecydowali, ponieważ te, te um, kamienie, które tam leżały, były takie um, ruchome, um, mogłam się poślizgnąć, więc trochę się y, baliśmy. No i nie mieliśmy dobrych butów, nie spodziewaliśmy się, że tak to zrobimy. No ale wyszliśmy ze strefy komfortu i żyjemy, jedziemy dalej. <laughs> To do mnie idzie taki piękny.
Dzień dobry.
A ty myślisz, że ja tobie coś dam do jedzenia, a ja nic nie mam.
Myślisz, że mamy truskawki śmiej się? Nie śmiej.
Nie wiem. Ale jestem piękny.
Podobny, tak?
<laughs> No jak bracia. Chodź jeszcze trochę do mnie, nie uciekaj.
Poszedł.
On woli się o auta trochę. Siostry.
On musi tutaj stać w cieniu, a i jest e, reklamą.
Wracając ze Svetego Jure, zatrzymaliśmy się jeszcze raz na Skywalk. Ta droga powrotna była dużo lepsza niż ta pod górę, jak się wyjeżdżało na Sveti Jure. Więc tutaj jeszcze raz podziwiamy te przepiękne widoki i zjeżdżamy już na dół. Może jeszcze dodamy kilka widoków przy zjeździe na dół, ale podsumowując, no było super, było warto, Igor, było warto. <laughs> E, Przepraszam za moje ataki, nie wiem, panika to nie była, ale ja nie lubię takich dróg. Ja jestem kierowcą, który lubi taką strefę komfortu i jak już widzę, że to jest przepaść i po prostu trzeba się wymijać w takich y, dość wąskich drogach, no to ja się boję, tego nie, nie ukrywam, ale może ktoś się znajdzie podobny y, do mnie i Wam pomoże ta relacja. Igor się aż tak nie <laughs> bał jak ja, dlatego on prowadził. Na pewno droga od wejścia do Skywalk jest ok. Ja się jej bałam najbardziej, bo ona jest nowa, jest więcej tych zatoczek, są te takie barierki obronne, obronne, no, ochraniające w każdym razie przed jakimś upadkiem właśnie auta w to urwisko. No ale ta stara droga już od tego Skywalk na Sveti Jure jest naprawdę wąska. Te barierki są takie stare, rozwalające się. No i przede wszystkim pod górę cały czas z zakrętami, no i mniej tych zatoczek, więc ciężko się wymijać. Także my jesteśmy poza sezonem, daliśmy radę. Dajcie znać w komentarzach, czy y, moja panika, czy taki strach trochę y, miał prawo bytu, czy, czy przesadziłam. No ale tak się czułam, więc tak też to nagrałam, tak powiedziałam. No i tyle. Przeżyliśmy. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym filmie.